Cześć wszystkim, Przemek Pytlak, jestem z Zamościa, motorzysta, crossowiec. Miałem dzisiaj okazję, jako pierwszy raz w życiu, przejechać się motocyklem elektrycznym. Dla mnie to nowość. Surron Storm Bee jest to większa wersja motocykla elektrycznego, już porównywalna gabarytem do zwykłej krosówki, bardziej już nadająca się na takie typowe motocrossowe tory. Gabaryt też lżejszy w czuciu, jeżeli chodzi o zwykłą krosówkę, płynniejsze oddawanie mocy, moment przede wszystkim w całym zakresie, jeżeli chodzi o jazdę, hamulce nie tak agresywne jak w zwykłych krosówkach, można w takim terenie jak dzisiaj na przykład na takim błocie bardziej precyzyjnie sobie to dohamować. Mniejsza walka na pewno jak z zwykłym crossem, może mniejsze osiągi, ale za to płynność na plus. Z ciekawostek, jeżeli chodzi o elektryczne sprzęty, to jest to, że mamy dużo trybów. Trzy tryby, jeżeli chodzi o hamowanie, trzy tryby, jeżeli chodzi o jazdę. Można dopasować do swojej charakterystyki jazdy, umiejętności, do miejscówki. Także każdemu raczej uda się to opanować, więc to też jest mega, bo w zwykłym motocyklu nie da się tego zrobić, zaadaptować, jeżeli chodzi od tak pod siebie, a to wystarczy kliknąć i już mamy dla siebie swoje ustawienia. Podejrzewam, że kiedyś niewątpliwie u mnie w garażu też stanie taki, bo to jest nieuniknione. No w tej chwili jest duże parcie, jeżeli chodzi o ekologię i czystość jazdy. Dwa, że coraz mniej miejscówek jest takich, że można pohałasować, a tym można jeździć praktycznie za domem swoim, więc żaden sąsiad nie jest w stanie mieć jakieś pretensje, jeżeli chodzi o to.
Nazywam się Paweł Bełz, startuję w zawodach motocross, cross country, enduro. Na co dzień jeżdżę motocyklem spalinowym KTM SXF 350. Dzisiaj miałem okazję pierwszy raz w życiu przejechać się motocyklem elektrycznym, który bardzo pozytywnie mnie zaskoczył. Mimo trudnych warunków na torze bardzo dobrze, równo, płynnie się jechało. Warto również podkreślić bardzo płynne działanie hamulców, dzięki czemu nie blokuje nam tylnego koła. Możemy efektywniej dohamować do zakrętu. Wystartowałem na trybie sportowym. Ten motocykl bardzo szybko udało się wyczuć. Musiałem też się przestawić z hamowaniem. Nie mamy hamulca nożnego, tylko ręczny, z lewej strony kierownicy zamiast sprzęgła. W motocyklu elektrycznym nie mamy również skrzyni biegów, ale po przejechaniu dwóch okrążeń zupełnie o tym zapomniałem. W miejscu silnika spalinowego mamy tutaj silnik i baterię elektryczną, co moim zdaniem dobrze wpłynęło na wyważenie motocykla, który dobrze się prowadził w trudnych warunkach. Motocykl Surron, który miałem okazję dzisiaj jeździć, to bardzo ciekawy sprzęt, sprawia dużo frajdy z jazdy, polecam każdemu spróbować.